Jak być może pamiętacie, w ostatnich dwóch latach udawało mi się odbywać spontaniczne zasiadki na łowisku Szachty. W mojej pamięci najbardziej zapadła ta na stanowisku jedenastym dwa lata temu, gdy udało mi się złowić niesamowite ryby, nie mając żadnej wiedzy na temat tej wody. Gdy w tym roku we wrześniu pojawił się kilkudniowy termin w moim karpiowym terminarzu, wpadłem na pomysł ponownego odwiedzenia łowiska Szachty. Mimo możliwości wyboru bardzo wielu dobrych stanowisk, postanowiłem kolejny raz odwiedzić nieoczywiste stanowisko jedenaście. Teoretycznie nie powinno się wchodzić dwa razy do tej samej rzeki, ale ja uznałem, że spróbuję. No dobrze, łowisko Szachty, stanowisko numer jedenaście, powrót po dwóch latach. Mamy dokładnie ósmego września, jestem wraz z Mateuszem, jego, pierwszy, jego pierwsza zasiadka na szachtach.
Witam.
Mamy dokładnie ósmego września, jest niesamowity upał, trzydzieści jeden stopni, mamy godzinę teraz około osiemnastej. Jak widzicie, jest już mój hunterek, został naprawiony, ale niestety cały czas jesteśmy bez pilota. Dlatego gdy dopłyniemy do naszej granicy, po prostu zestawię łódeczkę z deeperkiem i zaznaczamy na X-pilocie nasze miejscówki, na których będziemy bazować przez całe cztery doby zasiadki, ponieważ tyle będzie ona trwała. Byłem tutaj już dwa lata temu, jak pamiętacie lub nie, to zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Udało się niesamowicie połowić, a jest to stanowisko takie naprawdę nietypowe. Naprawdę presja jest bardzo mała, dlatego właśnie je znów wybrałem i zobaczymy, czy uda się coś złowić. Teraz płyniemy zaznaczyć miejscówki. Niestety mój zapasowy telefon miał zbyt słaby zasięg, aby móc odpłynąć deeperkiem na parędziesiąt metrów, dlatego, dlatego taktyka z nekielki. Tutaj X-pilocik i zaraz sześć miejscówek będzie zaznaczonych. Tu, jak widzicie, robi się żółte dno, czyli znacznie twardsze dno. Tutaj gdzieś była taka półeczka. Wszystko mamy tutaj, całą zatokę wolną. Tutaj przed nami była gdzieś taka półeczka, zaraz spróbujemy ją znaleźć. Dobrze, zbliżamy się do bardzo charakterystycznego miejsca na szachtach. Podobno też bardzo dobrego. Jak widzicie, tutaj jest za płytko, ale tutaj zaraz robi się taki, popatrzcie, jakiś leszcz, jakiś, nie wiem, coś musi mieć z pęcherzem pławnym, ale cały, cały czas pływa przy nas. Ale dobra. Tutaj się robi troszkę głębiej, spada do jeden sześć. I tutaj chyba położymy naszą pierwszą miejscówkę. Azymut, ta dziura właśnie w trzcinach to drzewko. Dobra, chyba naszym drugim azymutem będzie wystający cypel od stanowiska numer dziesięć. I płyń tak naprzeciwko tego cypla. O, tutaj też się robi taki fajny spadek, fajny spadek. A jestem nauczony, bo jak byłem na siedemnastce rok temu. O, dobra. Trójeczka. Fajne miejsce. Tak na tym spadeczku bym położył. Co ty na to?
No dobrze, dobrze będzie.
Dobra, patrzcie, jakie mam, jaką mamy fajną góreczkę. Wydaje mi się, że na tej górce właśnie kładłem dwa lata temu. Zaznaczymy ją, a nuż widelec.
No, bo to dwa sześć.
dwa siedem czy dwa sześć? dwa sześć było jeszcze tutaj gdzieś.
Ale było jeszcze nawet dwa i pół tutaj gdzieś.
No, tam.
Może...
Nie, tam chyba bardziej właśnie.
A dobra, spróbujemy to znaleźć i może...
To o, patrz, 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 patrz.
O, o, to może tutaj kolejną damy od razu.
Czekaj. Czekaj, patrz. Patrz.
Dobra, piąteczka tutaj od razu idzie.
Kurde, nie, za daleko.
A nie, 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 dobra, wróć, wróć, wróć.
Za daleko.
A i tu już spada, tu już spada, tak, tak. Czyli to, tu jest, tutaj jest ta górka. Tutaj jest ta górka, Szykuś. Tutaj ona dokładnie jest. Ogólnie bardzo ciężka miejscówka do znalezienia, szczególnie jak jest się na pontonie samemu, bo naprawdę wtedy jak stałem sobie na stanowisku i miałem to slona, to było znacznie łatwiejsze do, znalezie- do znalezienia. Dobra, zatem mamy już cztery miejscóweczki tutaj. Są to w miarę fajne dołki oraz dwie przy tamtym brzegu, cypelek oraz tamta wnęka przy tamtej wnęce. Teraz znajdziemy jeszcze dwa szperacze, może tutaj za bojką, może na dwunasteczce, może tam po drugiej stronie. Tego już, tego już nie nagrywamy. Zaraz robimy wywózkę i miejmy nadzieję, że do zobaczenia. Dobrze, mamy około godziny dwudziestej. Jeszcze brak wędek w wodzie, ale już powoli się szykujemy do wywózki. Jeszcze tak wam dodam, że dwa lata temu, nie mając żadnych oczekiwań, po pierwszej nocy bodajże miałem już dwie ryby i dziewiętnastkę drugiego dnia po południu. Zobaczymy, jak będzie teraz. No teraz oczekiwania są nieco większe, no ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy rybie. No dobrze, i jeszcze dwa słowa o naszej taktyce. Na początku wykorzystamy nowe waftersiki, które są już dostępne w naszej ofercie Holland Bites, czyli smużące mango oraz butter Scopex, czyli taki bardzo naturalny zapach masła połączony ze Scopeksem, czyli bardzo dobrze Wam znany smak. Zestawy bardzo delikatne, długie włosy stosunkowo, ponieważ wydaje mi się, że jest to odpowiednia taktyka na duże ryby na, na łowisku szachty, oraz K D Rigi, czyli moje ulubione przypony ostatnio. A naszą zanętą będą dosłownie pojedyncze kuleczki Robin Red Garlic, czyli taki korzenny zapach w połączeniu z czosnkiem, naprawdę bardzo ciekawa kulka. I na każdy zestaw będzie leciało dosłownie od ośmiu do dziesięciu kulek. Taka wydaje mi się, że taktyka na dużą rybę na łowisku szachty. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, mamy jedno branie. Lewa wędka, to już ewidentnie odjazd karpiowy przed chwilą był. Zacinamy. Weź tego podnieś.
Mhm.
No dobrze, mamy pierwszą rybkę naszej zasiadki na, na łowisku szachty. Taki pełnołuskacz, ja wiem, ile on może mieć. No nie jest wcale taki mały. Taka czternastka, piętnastka bym powiedział. Ale ja tak czy siak go już chyba wypuszczę, nie będę go przechowywał. I zobaczymy, może coś się uda jeszcze przed, przed deszczami dołowić. Dobra. No dobrze, mamy drugi dzień zasiadki, godzina osiemnasta. I po prawie piętnastu godzinach deszczu wreszcie wyszliśmy z namiotu tak naprawdę. W nocy udało się złowić jednego karpika. Nie był to spektakularny wynik, ale chodźcie, coś wam pokażę. Patrzcie, jak idą te dwie żyłeczki, jak idą wzdłuż, złączone, oraz te dwie żyłki, jak idą.
Wiecie, po prostu wywoziłem wczoraj łódką, tą łódeczką, zestawy z przegrodą, dwa naraz i z jakiegoś powodu spuszczałem dwa razy po dwa zestawy naraz. Naprawdę, dwie komory od razu naraz leciały w to samo miejsce. Myślę, że wynikało to z faktu, iż nie używałem tej łódki jakieś trzy cztery miesiące, już nawet nie pamiętam ile. No i się zamyśliłem, cztery wędki w dwóch miejscach. Myślę, że trochę to utrudniło nam łowienie, ale już nie chcieliśmy tego przewozić. Dobra, przed nami druga noc, bierzemy się za wywózki. Patrzcie, jak żyłka idzie do przodu. No tylko pytanie, czy to jest leszcz, czy to jest karp. Dobra, no spróbuj. O, trochę się podnosi. No jest szansa, żeby to był karp w sumie. No spróbuj. I co czujesz? No i patrzcie, każde łowisko witało Mateusza zazwyczaj pięknym karpiem osiemnaście kilogramów plus. Teraz też jest osiemnaście. Ale niestety przecinek między jedynką i ósemką. Proszę bardzo. Jeśli widzieliście tutaj tak małego karpia, to napiszcie. Ale nie wiem tak szczerze, czy przekracza cztery kilogramy. No na razie nie jest to spektakularny wynik, ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Mamy drugą dobę naszej zasiadki. Wiem, że na razie nie jest to spektakularny wynik, ale patrzcie, jak odwróciła się pogoda. Dwa dni temu trzydzieści stopni, teraz jest piętnaście i patrzcie, jak nawiewa tutaj w zatokę. No coś niesamowitego, powoli zaczynają się robić białe grzywy. Zobaczymy, jak to wpłynie na żerowanie karpi. Naprawdę, jeżeli teoretycznie tak dobre warunki nie spowodują, że w obrębie naszego stanowiska karpie będą żerować, to już naprawdę nie wiem, co by mogło być lepsze. Zostały jeszcze dwie doby. Jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że udało się połowić, a jeżeli nie, to po prostu nie udało się. Zobaczymy, jak to będzie. Jak widzicie, nasza zasiadka rozpoczęła się bardzo niemrawo. Po dwóch dobach mieliśmy jedynie dwa nieduże karpiki. Ciągły deszcz i pochmurna aura powodowały, że kisiliśmy się w namiocie, a ja nie miałem żadnej motywacji do nagrywania. Oj, gdybym tylko wtedy wiedział, że kilka godzin później stanę się najszczęśliwszym karpiarzem na ziemi. No i patrzcie, mamy branie w dzień. Dobra. No i wreszcie doczekaliśmy się brania. Ja, ja już niestety widzę, że karp będzie w bojce. No niestety tak są te bojki skonstruowane, że praktycznie każdy w nie wchodzi i, i naprawdę trzeba tam uważać. Ale już mamy na, na bojki jeden patent, a ten patent leży tutaj dokładnie. Ale dobra, zobaczymy, co będzie, jak podpłyniemy, jak się zbliżymy. Może nie będzie aż tak zaplątany. Dla was bardzo dobrą wiadomość. Karp nawet się nie zbliżył do, do bojki. Zobaczymy, jaka to będzie rybka. Już nie płyń, już nie płyń.
I czy uda się ją doholować? Naprawdę bardzo się cieszę. Godzina około godziny siedemnastej. No, ciekawie, ciekawie. Ciekawie idzie, bardzo ciekawie. Delikatniutko, powolutku. Ale widzisz to? No to jest około czterech metrów głębokości, dlatego one mają gdzie uciekać. No dobrze, powoli rybka podchodzi. Ale patrzcie, cały czas trzyma głębokość. Jeszcze go nawet nie widziałem. Teoretycznie mała być nie powinna, ale... Ale wiecie jak to jest. No niestety ryba jest w drugiej żyłce. Nasze obawy się potwierdziły, ale nie zmienia to faktu, że czuję, jakbym holował dwudziestkę. Patrzcie, tam dopiero jakie, jakie to są fale wielkie. Przepotężne to są fale. Ale no, nie wiem, no jesteśmy już około piętnastu minut na pontonie. On się nawet, patrzcie, tu zostawia falę za sobą. Ale jestem w stresie wielkim, naprawdę. No gdzie on jest? Patrz. Nie. Jesteś gotów?
No.
Czy nie jesteś gotów?
Jestem gotów.
Nagrywa się?
Tak.
Ja już to widziałem.
Nigdy nie byłem tak gotów.
Weź tu podejdź może jakoś bliżej czy coś. Próbujemy. Ryba słabnie powoli. Patrzcie! Nie! Dwukolorowy! Tak. Siedzi? Siedzi! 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 Ej, patrz! To jest chyba ten... Ja cię... Wiesz, który to jest?
No wiem.
Wiesz, który to jest karp? Ej, dobra. Najprawdopodobniej jest to dwukolorowy karp, będący największym karpiem łowiska Szachty. Nie wiem, czy pewnie, pewnie karpiarze, którzy... Ej, czy on nie jest złapany na nasz zestaw?
Ty, to nawet nie nasz zestaw chyba.
Ludzie, którzy znają tutaj łowisko Szachty, wiedzą, że aktualny rekord wody złowiony właśnie ostatnio na stanowisku jedenastym to dwukolorowy karpik.
To jest, to nie jest nasz, nasz zestaw nawet.
I...
Nie.
No! My nie opracowaliśmy tego karpia.
Nie.
To nie jest nasz zestaw. To jest, to jest, patrz na ciężarek jakiś.
A co mamy tutaj? Wielki, dwukolorowy karpik.
Zaplątałem.
No i patrzcie na to cielsko. <laughs> I to ryba złowiona nie na nasz haczyk. Nie na nasz haczyk. Zaczepiona. Jeśli złowimy rekord wody nie na nasz haczyk. Po dwóch dniach marazmu namiotowego mata wreszcie rozłożona. Waga czeka. Idziemy po naszego, a jeszcze slingusia biorę, ale to zaraz. No i pokazuję wam sławetnego dwukolorowca. Dwukolorową łódź podwodną. Stanowisko jedenaście. Ksawery Kamienik, Polska. No dobra, no i trzeba go wyjąć. Stres niesamowity. Ale trzeba go wyjąć. Dawaj slingusia.
Mhm.
Trzymaj.
Rozpiąć?
Trzymaj. Jeszcze chwilę, jeszcze czekaj.
Mhm.
Trochę tu podciągnę. O, dobrze, dobrze. Czekaj, czekaj.
Nie. Czekaj, muszę wyjąć z tej...
Trzymaj.
Podwinąć?
Trochę możesz. Tylko mocno trzymaj.
Trzymam tak.
Ale tak niżej, niżej, żeby on był spokojny. Niżej i mocno.
Trzymam tak, jakby jutro miało nie być. Trzymam. No człowieku.
I teraz go. Jezus, się wiele razy w życiu takie rzeczy robiło przecież. Dobra, ryba jest w slingusiu. Wszystko pięknie i bezpiecznie chyba.
Dasz sobie radę sam? Weź mi może go daj trochę. Ci pomogę.
No ten pomost niewdzięczny bardzo. Nie no, chyba tam muszę.
No chyba trzeba tam.
Fajnie, że jest, bo dwa lata temu naprawdę tutaj z zejściem było przewalone. Ale jeśli chodzi o wyjmowanie dużej ryby, to jest niewdzięczny trochę ten pomost.
O kurna, jak tu wyjąć?
Nie no, chyba tam trzeba, no i już.
Tu?
No tak, no.
To czekaj. Musisz mi go podać. Jakoś nie wiem jak, ale...
No ku... Czekaj. Dobra, idziemy. Co czujesz?
Potęgę mocy.
Idziemy. O Jezus. O Jezus.
Zobaczmy, co to jest tak naprawdę. No nie, nie ma tego brzucha zbyt małego.
Patrzy i nie wierzy.
Ale,
Ten przypor może znajdziemy, co?
ale cielsko, naprawdę, widzicie to? Coś niesamowitego. Patrzcie, dzięki czemu go złowiliśmy. Nie.
No tak. Mówiłem ci, że taki haczyczek.
Nie. Nie. Pokaż to. Nie ma opcji.
Dwunasteczka.
Przecież tu nawet nie ma żadnego zadzioru. Ej no, to jest największy fart karpiowy w mojej całej karpiowej karierze. Przecież tu nawet nie ma żadnego zadzioru. Co to jest w ogóle?
Chyba pamiątka musi być.
No tak. Idzie na półeczkę ten zestawik. No dobrze, ale dochodzi teraz kwestia potencjalnego rekordu wody. Już wiemy, że jest to karp będący aktualnym rekordem wody, ostatnio złowionym również z tego stanowiska. Lecz czy będzie on takim naszym oficjalnym rekordem? Ostatnio było dokładnie dwadzieścia sześć dziewięćset. Waga jest w tej chwili całkowicie na zero. No i zobaczymy, ile będzie. Czy będzie to taki oficjalny, nasz osobisty rekord. Ryba na pewno największa na szachtach, ale czy dojdzie do tego też statystyka rekordu wody? Nie wydaje mi się, że miał ponad dwadzieścia sześć dziewięćset, ale kto wie.
O kur...
dwadzieścia, dwadzieścia siedem dziewięćset. Ile to może ważyć taki? Z...
No zaraz wyjmiemy, trzeba wyjąć.
Praktycznie równo dwa kilo, no ale zaraz sprawdzimy. Dobra. I teraz jeszcze zważymy slingusia szybko. Na zero. dwa, dwa dwieście pięćdziesiąt minus około sto pięćdziesiąt gram wody, bo wiecie, jak, jak leży tutaj ryba o pewnej masie, ta woda jest po prostu z tego slinga wyrzynana, a w momencie położenia z powrotnego, powrotnego slinga tutaj, ten sling znów wsiąka trochę wody, dlatego tak dwa,
dwadzieścia pięć dziewięćset, osiemset.
dwa sto, czyli dwadzieścia pięć dziewięćset dokładnie.
No.
Największa ryba łowiska szachty. Zaraz wam ją prezentuję. No dobrze, przedstawiam wam karpiową historię mojego caluteńkiego życia. Wyobraźcie sobie, że dwie godzinki wcześniej podczas marazmu namiotowego oglądałem sobie zdjęcia rybek z łowiska szachty. Właśnie pokazywałem Mateuszowi pięknego, wielkiego dwukolorowca i użyłem dokładnie słów, Mateusz potwierdzi, tutaj jest jego rewir. Dwie godzinki, delikatnie branie, delikatne branie na żółtej wędce. Siedzi on. Przedstawiam wam jedną z większych ryb w moim życiu, a zarazem największego Karpia łowiska Szachty. Sławetnego Tutona. dwadzieścia pięć dziewięćset. Największy karp naszego teamu w tym sezonie na razie. Coś niesamowitego. Widzicie to? Dzieło po prostu natury. Piękny stary karp. Złowiony na maluteńki haczyk, naprawdę. Spławikowy haczyk, na który ja normalnie wzdręgi bym łowił u mnie nad stawem. Dobra. Ładnie wychodzi?
No, pięknie.
Dobra, wypuszczamy.
Pięknie, pięknie.
Ładnie? Dobra, pokaż jeszcze szybciutko.
Jak to skomentujesz?
Jest fajnie. No dobrze, zatem wypuszczamy naszego dwukolorowca, naszą wielką pociechę. Tym razem wypuszczenie zaprezentuje wam Mateusz, ponieważ no gdyby nie on, to nie udałoby się tej ryby złowić. Mam nadzieję, że na GoPro udało się to ująć, jak w jak bardzo heroiczny sposób podebrał on tą rybę. A naprawdę przy takim wietrze, teraz się już wyciszyło, a przy takim wietrze naprawdę nie była to sprawa oczywista. dwadzieścia pięć dziewięćset Two-tone. Pokazuj.
No nie wierzę w to.
Piękny zachód słońca na szachtach. dziesiątego września.
Widzicie tą rybę? Widzicie to?
Coś niesamowitego. Ryba.
Patrzcie, patrzcie.
Ryba tego sezonu. O tak, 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 tak. Pięknie.
O Jezu.
No dawaj, wypuszczę go.
Naprawdę. Coś niesamowitego.
Chcesz jeszcze jakieś słowo komentarze dać?
Nie spodziewałem się.
<gasps> Dobra, no.
Wiedziałem, że może być dobrze, ale że aż tak. Niewiarygodne.
No. Ale jaja.
Jest.
dwadzieścia pięć dziewięćset na szachtach. No nie, nie, nie spodziewałem się naprawdę. Dawaj. Tak bardziej go, do góry go.
No dawaj. O, no.
Poszedł. Pięknie.
Jest! No cóż, zwijamy przed wywózką. I tak zwijam i zwijam. I czuję, <laughs> że jest ryba, no.
To jest ryba.
Na początku myślałem, że, że jakiś zaczep, ale no.
Pytanie, czy, czy karp, czy drapieżnik jakiś.
Ewidentnie.
Dobra, dawaj, dawaj, nie ma co.
No. Ewi- ewidentnie coś siedzi.
Chodź i płyniemy po niego.
A co to jest?
Pytanie, czy drapieżnik przywalił, czy... A jeśli to jest drapieżnik, no to...
No. To może być fajne.
No.
No dobrze. Dopływamy do, do ryby. I zobaczymy, co to jest. No zobaczymy. Ale
Sum.
<laughs>
No tak.
Ja ci kręcę.
No tak. No tak, sumik.
Zoom.
Czyli przywalił podczas zwijania pewnie.
Mm.
Popatrz jaki. Pokaż go.
Taki.
Chcesz zdjęcie?
No więc Ksawery łowi rekord łowiska, a ja łowię sumika.
<laughs>
<laughs> Proszę bardzo.
Ale fajne, no.
Taki mały, mały sumik.
Tak czy siak kolej cały czas Mateusza, więc on teraz zatnie kolejnego karpia. O ile uda się coś złowić. Mamy wieczór. Zaczynamy wieczorną wywózkę, ale naprawdę tak presja z nas zeszła, że bez pośpiechu sobie będziemy wywozić.
No. Tak, tak.
No i patrzcie, mamy noc i chyba jest branie. Co czujesz?
Nie wiem, coś dziwnego.
Może w bojce jest.
No, chyba tak.
No, ale było normalnie branie, co nie?
Mhm.
Dobra, wypływamy. No dobrze, zatem mamy czwartego karpika naszej zasiadki. Powoli wynik się krystalizuje, że tak powiem. Miejscówka spod dziewiątki przy takim cypelku. Jutro wam to, wam to pokażę, jak to dokładnie wygląda. No taka deszka od razu wypuszczamy i czekamy na może coś większego jeszcze. Dobra, czy będzie piąty karpik? Nie, jeszcze nie. Naszej zasiadki jest. No dobrze, a teraz mam dla was taką ciekawostkę. Pierwszej nocy, podczas właśnie caluteńkiej nocy, było dwadzieścia trzy stopnie. Caluteńką noc sobie lożowaliśmy tutaj na, <laughs> na ławeczce. A dzisiejszej nocy było stopni bodajże dziewięć. Mróz taki, że do siódmej rano nie byliśmy w stanie spać. Musieliśmy grzać się kuchenką gazową, a wiecie, przy tym nie można pójść spać niestety, dlatego dopiero o siódmej położyliśmy się spać. Ale dobra, to tylko taka ciekawostka, ponieważ chciałbym wam coś jeszcze pokazać. Niestety wczoraj chciałem to pokazać wam GoPro, ale niestety obiektyw nie był zbyt czysty. Ale jeszcze raz przedstawiam wam przypon, dzięki któremu udało nam się złowić dwudziestopięciokilogramowego karpia, aktualnie największego karpia łowiska Szachty. Taki haczyk, nie wiem, dwunastka, jedenastka, bez, kompletnie bez zadziora. Nie wiem, czy ostrość jest, czy łapie ostrość, o, kompletnie bez zadziora. Taka żyłeczka tutaj, ja wiem, zero dwadzieścia i taki dosłownie półmetrowy odcinek, tutaj nieco grubsza żyłka, półmetrowy odcinek żyłki. Też swoją drogą, jak to musiało być zaczepione o moją żyłkę, że ja byłem w stanie wyholować na to cielsko dwudziestopięciokilogramowe. No coś niesamowitego. Mówię, jakbym holował tą rybę sto razy na takim zestawie, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach by się po prostu spięło. No tyle rzeczy mogło się zepsuć. Dlatego mówię, no jest to najprawdopodobniej największy fart karpiowy mojego caluteńkiego życia. I jeszcze raz patrzcie na wielkość tego haczyka w porównaniu do, do mojej dłoni. Co to jest naprawdę?
Co to po prostu jest? Niesamowity fart. No dobrze, zatem my przygotowujemy się do naszej ostatniej wywózki. Tym razem chcielibyśmy się skupić na miejscówkach wokół tamtego cypla na dziewiątce, ponieważ przed chwilką będąc na wodzie widzieliśmy tam parę ładnych spławów. A przy okazji przestawimy się tym razem na bałwaneczki, czyli nasze killery z uroczyska, które zaraz wam zaprezentujemy. A tak właśnie prezentuje się nasza taktyka na ostatnią noc. Troszeczkę pokrojonych kulek, P V K i bałwanek truskaweczka Oriental Krill. Dwie komory naraz. Łowisko jest praktycznie puściuteńkie. Całkowicie puste. Chyba jesteśmy jedynym stanowiskiem w tej chwili. Przed chwilą przeszedł też potężny deszcz. No może nie potężny, ale w miarę popadało. Wywozimy ostatnią noc i czekamy. Patrzcie, jest branie ostatnia noc, skrajna lewa wędka. Wypływamy. No i patrzcie, holujemy sobie rybkę. A tu nagle wychodzi coś takiego. Coś takiego. I powiedzcie mi, jak to fizycznie jest możliwe? Haczyk pusty, bez kulki, więc teoretycznie jakieś branie powinno być. Nie wiem, czy się spiął, czy co. Ale jak fizycznie jest się w stanie wydarzyć coś takiego? Ile tu jest metrów żyłki w ogóle? Brak słów po prostu. No i patrzcie, mamy naszą pożegnalną rybkę na, na nasze bałwanki. Około taki czternaście i pół kilo, już nie trzymamy go do rana. Z myślą, że uda się coś złowić jeszcze większego. Zostało dokładnie dziewięć godzin łowienia. Walczak niesamowity. No i patrzcie na to. Bardzo delikatne branie. Bar teraz się leciutko cofa, ale przed chwilą szedł do przodu. Myślę, że mimo wszystko to będzie karp, bo, bo naprawdę szedł do przodu przed chwilą. Dobra. O, patrzcie, patrz, patrz, patrz. No, czy się podniesie? No to jest karp na pewno. Dawaj. No i przyszło nam się pakować w taki deszcz. Po prostu przepiękne uczucie.